Witam, witam mordeczki, filmik na sobotę, seria dzienna piłka nożna. Zapraszam wszystkich do oglądania. Zaczynamy bombeczką ze Słowacji, Duńska Streda z Trencinem na dwójce 4,20. Kursiki powyżej 2,0, Spezia Sassuolo na dwójce 2,35 i Leuven Ostende 1 2,20. Remisiki to Almeria Sevilla 3,30, Cardiff Preston 3,10, Guarani Tombense 3,05. Kuponik królewski na sobotę, wygrana Arsenalu po całości, overki bramkowe 2,5, Vitesse RKC Waalwijk i Mainz Leverkusen. Do wyjęcia 1825. Liga Typera to mecz Chelsea-Leicester, odpowiedź warta 5 punktów do rankingu Ligi Typera, a typujemy do godziny 16. Tak wygląda aktualny ranking Ligi Typera. Kolejna aktualizacja we wtorkowym filmie statystycznym. Ja zapraszam serdecznie do grupek VIP-owskich, VIP Standard, VIP Premium, takie grupki z piłki nożnej. Wyniki z ostatniego weekendu macie w filmie statystycznym, a odnośnik do tego filmu pojawia się na górze ekranu. Zainteresowanych zapraszam drogą mailową na sportpredictions.pl@gmail.com. Możecie również wspierać kanał, tutaj różne filmy tylko dla wspierających z upgrade'owanymi kuponami do większości serii filmowych. A ja już dziękuję Wam za uwagę, zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapeczkę w górę i do usłyszenia w kolejnych filmikach.